Już idę, bo tu wywiadzik jakiś kontrolny.
Również gratuluję nominacji. Nie jeden, a kilka produkcji twoich było tutaj wyróżnionych. I, i jakie przygotowałeś? Czy rzeczywiście to jest bardzo takie czasochłonne?
No akurat te dwie produkcje wymagały dużo przygotowań, szczególnie Brzydcy i Wściekli. Do tej pory kręciłem sam ze swoim bratem, a tutaj zatrudniłem operatorów, całą ekipę filmową, także tutaj jakby...
Mhm. A dlaczego akurat tym razem zatrudnieni zostali?
No ponieważ chciałem to zrobić z rozmachem, żeby to jednak było, żeby to była taka guma do żucia dla oczu, jak ja to zawsze powtarzam, bo film albo trailer musi być taką gumą do żucia dla oczu, czyli takim widowiskiem.
Mhm. Y, Te dwa filmy, jedno y, parodia Szybkich i Wściekłych, drugi, ym, gdy jeździsz, a tak naprawdę nie ty jeździsz, <laughs> to skąd takie dwa podejścia i właśnie które jest ci bliższe? Czy takie bardzo kreowane, czy takie bardziej na luzie?
No wydaje mi się, że jednak, że Brzydcy i Wściekli. Brzydcy i Wściekli to jest to, co zawsze chciałem robić właśnie. Tą gumę dla, gumę do żucia dla oczu. Takie wielkie widowisko i do tego dążę. I mam nadzieję, że mi się uda.
Mhm. Ale czy to jest kosztowna produkcja?
Jaka?
Kosztowna.
Kosztowna? Yy, no tak troszeczkę.
To ile tak gdzieś?
A nie, to tak nie powiem. To zachowam dla siebie.
Mhm. A jak dzisiejsza gala, jak się podoba?
Yy, no, cóż mogę powiedzieć? Mentalnie czuję się zwycięzcą.
No oczywiście tyle było zgłoszonych prac, <laughs> nominacji i to nie jedna.
Nie, nie, no oczywiście bardzo dobrze się podoba mi się. Zawsze jak jest dużo ludzi, coś się dzieje, to mi się podoba.
Mhm. A jeszcze k- m, który faworyt też był twój?
No ja uwielbiam chłopaków z grupy filmowej Darwin, także cieszę się, że zgarnęli nagrody.
Mhm. A która produkcja bardziej ci się podobała?
Ich?
Mhm.
Ja lubię ich wszystkich, wszystkie produkcje, także. Ale Baladyna była super.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.